Pin. Czy masz w domu krucyfiks? Posłuchaj tego szokującego przesłania Ojca Pio. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą, która może być ukryta w tak prostym przedmiocie jak krzyż? Nie jest to jedynie ozdoba czy symbol wiary. Ojciec Pio, jeden z największych przykładów duchowości i oddania, zostawił nam głębokie i poruszające przesłanie o prawdziwym znaczeniu tego symbolu. To przesłanie nie tylko ujawnia duchową siłę, jaką on reprezentuje, ale także zaprasza nas do ponownego spojrzenia na naszą wiarę i relację z Bogiem. Przygotuj się na odkrycie, jak krzyż w Twoim domu może odmienić Twoje życie, umocnić Twoją wiarę i otworzyć ścieżki, które wydawały się niemożliwe. Ale uwaga! Słowa Ojca Pio niosą prawdy, które mogą rzucić wyzwanie Twoim przekonaniom i głęboko poruszyć Twoje serce. Wyobraź sobie cichą noc, świecę migoczącą w pokoju i krzyż na ścianie. Teraz spójrz na głębsze znaczenie tej sceny. Ojciec Pio uczył, że krzyż nie jest tylko symbolem religijnym, jest kanałem łaski Bożej, widocznym przypomnieniem ofiary Chrystusa i siły, jaką możemy odnaleźć w trudnych chwilach. Ale czy naprawdę doceniamy jego wartość? Ile razy patrzymy na krzyż i nie dostrzegamy szansy na połączenie z Bogiem? Często staje się on jedynie zwykłym przedmiotem, zapomnianym w biegu codziennego życia. Jednak Ojciec Pio ostrzegał: nie ignoruj znaków. Krzyż jest kotwicą, która może utrzymać cię w czasie życiowych burz. To potężne przesłanie nie dotyczy tylko czasów, w których żył Ojciec Pio. Dotyczy mnie, ciebie, każdego, kto staje wobec wyzwań i szuka wyższego celu. Czy kiedykolwiek czułeś niewytłumaczalny niepokój w sercu? Chwile lęku, trudności finansowe, problemy rodzinne czy nawet to uczucie pustki mogą być znakami, że coś większego próbuje się z tobą skomunikować. Ojciec Pio mówił, że te chwile to nie koniec, lecz zaproszenie do przemiany. Uczył, że trzymając krzyż z wiarą i pokorą, możesz zrobić pierwszy krok ku tej zmianie. Wielu ludzi wierzy, że zrobili już wszystko, modlili się, prosili, płakali, ale wciąż nie znaleźli odpowiedzi, których szukali. Ojciec Pio przypominał nam, że sekret nie tkwi jedynie w proszeniu, lecz w pełnym zaufaniu. Kiedy wątpimy, nawet na chwilę, blokujemy łaski, które Bóg chce nam dać. Czy pielęgnujesz swoją wiarę? Zamknij oczy na chwilę i zapytaj siebie, czy krzyż w twoim domu jest używany jako most do twojej duchowości, czy tylko zbiera kurz? To trudna, ale konieczna refleksja. Ojciec Pio mówił, że nie liczy się wielkość twojej wiary, ale twoja gotowość do zaufania i oddania się Bogu z otwartym sercem. Często patrzymy na życiowe trudności jak na góry niemożliwe do pokonania. Ojciec Pio uczył, że te góry można przenieść wiarą i zaufaniem. Mówił, Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy naprawdę Mu ufają. Ale czy naprawdę ufamy? Krzyż, symbol zwycięstwa. Ojciec Pio widział w krzyżu nieustanne przypomnienie, że największe bitwy zostały już wygrane przez Chrystusa. Wierzył, że trzymając krzyż z wiarą, trzymamy żywe świadectwo tej ofiary i jego zwycięstwa nad wszelkim złem. Jednak ostrzegał również, że wielu ludzi nie docenia tej mocy. Noszą krzyże na szyi, wieszają je na ścianach, ale zapominają, że to nie amulet ani magiczny przedmiot. Krzyż to wezwanie do oddania, do powierzenia naszych bólu i trosk w ręce Boga i zaufania, że On kontroluje wszystko. Czy jesteś gotów zrobić pierwszy krok? Być może teraz przeżywasz trudny moment. Problemy, które wydają się nie mieć rozwiązania. Ojciec Pio mówił, że właśnie wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg działa najsilniej. Ale On oczekuje, że pokażesz zaufanie, nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego, co się dzieje. Napisz teraz: ufam. To proste stwierdzenie może być początkiem przemiany. Wyobraź sobie, że trzymasz krzyż w dłoniach i oddajesz Bogu wszystkie swoje troski. Poczuj pokój, jaki tylko prawdziwa wiara może przynieść. Wezwanie do wytrwałości. Ojciec Pio porównywał nasze modlitwy do strzał wystrzelonych w niebo. Czasami nie widzimy, gdzie one trafiają, ale możemy być pewni, że docierają do celu. Ta pewność pozwala nam trwać, nawet gdy odpowiedzi wydają się opóźniać. Możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg pozwala ci zmagać się z pewnymi trudnościami. Ojciec Pio uczył, że te bitwy to próby wiary, okazje do duchowego wzrostu i zbliżenia się do Boga. Wyobraź sobie swoje zwycięstwo. Teraz zatrzymaj się i wyobraź sobie swoje życie za rok. Pomyśl o problemach, które dziś wydają się nie do pokonania, rozwiązanych w sposób, jaki tylko Bóg mógłby uczynić. Ta wizja może wydawać się odległa, ale Ojciec Pio zapewniał, że wiara otwiera drzwi, które świat uparcie trzyma zamknięte.
Krzyż przypomina, że nie jesteśmy sami w tej wędrówce. Jest symbolem nadziei, siły i przemiany. Ojciec Pio jasno mówił, że prawdziwa wiara nie jest bierna. Wymaga działania, zaufania i wytrwałości. Przesłanie Ojca Pio dla Ciebie dziś. Jeśli czujesz, że Twoje modlitwy nie są wysłuchiwane, pamiętaj, że Bóg odpowiada w odpowiednim czasie i w sposób, który jest dla nas najlepszy. Nawet gdy tego nie rozumiemy, On działa na naszą korzyść. Ojciec Pio mówił, że największym błędem, jaki możemy popełnić, jest uwierzenie, że jesteśmy sami. Zachęcał nas, byśmy opierali się wątpliwościom i lękom, pamiętając, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Napisz teraz: wierzę. Proste, szczere deklaracje wiary mają moc przemiany serc i otwierania dróg. Zakończenie. Wezwanie do aktywnej wiary. Jeśli masz w domu krzyż, wiedz, że nie znajduje się tam przypadkowo. Jest darem, duchowym dziedzictwem, które ma umacniać Twoją więź z Bogiem. Dziś Ojciec Pio zaprasza nas, byśmy dostrzegli więcej niż tylko materialny przedmiot i używali tego symbolu jako mostu do przemiany. Weź swój krzyż, trzymaj go mocno i módl się z całkowicie otwartym sercem. Zaufaj, wytrwaj i pamiętaj słowa Ojca Pio. Bóg jest wierny i nigdy nie zawodzi tych, którzy mają wiarę. Teraz podziel się tym przesłaniem i napisz w komentarzu: ufam i wierzę w Boży plan dla mojego życia.